W U S A więcej osób mówi po hiszpańsku niż w samej Hiszpanii. Według Instituto Cerantes w U S A żyje więcej osób posługujących się językiem hiszpańskim niż w samej Hiszpanii. W Stanach żyje prawie czterdzieści jeden milionów ludzi, dla których hiszpański jest pierwszym językiem i prawie dwanaście milionów, którzy mówią po hiszpańsku i angielsku. Suma daje ponad pięćdziesiąt dwa miliony osób mówiących po hiszpańsku. To więcej niż wynosi populacja Hiszpanii i nieco ponad połowa mniej w porównaniu do populacji Meksyku. U S A będzie największym hiszpańskojęzycznym krajem świata za około trzydzieści pięć lat. W Nowym Meksyku, Kalifornii, Teksasie, Arizonie po hiszpańsku mówi kolejno czterdzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści osiem i trzydzieści procent ludzi. Można się spodziewać, że liczba osób posługujących się językiem hiszpańskim w dwa tysiące pięćdziesiątym roku będzie wynosiła sto trzydzieści osiem milionów.